Dobra. Dobra, mamy go. Wchodzicie.
Kładźcie na ziemię! Druga ręka!
Policja! Policja! Policja!
Ostatni.
Czy chcesz wiedzieć, jak zaczęła się ta historia?
Żeby dołączyć do policji, należy przejść przez następujące etapy rekrutacji. Etap pierwszy polega na złożeniu wymaganych dokumentów. Podanie o przyjęcie do służby, wypełniony kwestionariusz osobowy, kserokopię świadectw pracy lub służby oraz dokumentów potwierdzających posiadane wykształcenie i kwalifikacje zawodowe. Osoby podlegające kwalifikacji wojskowej dodatkowo muszą przedstawić do wglądu książeczkę wojskową. Kandydat otrzymuje numer identyfikacyjny, a dane z kwestionariusza podlegają weryfikacji w dostępnych policji ewidencjach, rejestrach i kartotekach. Kandydat w ciągu jednego dnia zostanie poddany dwóm kolejnym etapom postępowania kwalifikacyjnego w jednej z pięciu szkół policji: w Katowicach, Legionowie, Pile, Słupsku lub Szczytnie. Test wiedzy składa się z 40 pytań jednokrotnego wyboru. Sprawdzana jest wiedza z zakresu funkcjonowania władzy ustawodawczej, wykonawczej, sądowniczej oraz z zakresu bezpieczeństwa publicznego. Test sprawności fizycznej polega na pokonaniu toru przeszkód w czasie nie dłuższym niż minuta i 41 sekund. Test psychologiczny. Test składa się z badania w formie testu komputerowego, rozmowy z psychologiem oraz podsumowania wyniku. Rozmowa kwalifikacyjna obejmuje następujące obszary: umiejętność skutecznego komunikowania się z innymi osobami, motywacja do podjęcia służby w policji, społeczna postawa wobec ludzi, umiejętność autoprezentacji. Kandydat zostanie poddany specjalistycznym badaniom lekarskim w celu ustalenia zdolności fizycznej i psychicznej do służby w policji. Następnie kandydat jest proszony o wypełnienie ankiety bezpieczeństwa osobowego, która rozpoczyna proces postępowania sprawdzającego i ustala, czy kandydat może uzyskać dostęp do informacji niejawnych.
Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej,
Świadom podejmowanych obowiązków policjanta.
Świadom podejmowanych obowiązków policjanta.
Ślubuję.
Ślubuję.
Służyć wiernie narodowi.
Służyć wiernie narodowi. Przestrzegać dyscypliny służbowej oraz przestrzegać zasad etyki zawodowej.
Witam w szeregach policji.
Ku chwale ojczyzny, panie komendancie.